Z tej strony JankesikPL, a to jest przypadkowa bitwa World of Tanks zagrana na czołgu ciężkim 8 tieru Löwe. Dobra. Pojechaliśmy w tą stronę mapy tylko ze względu na to, że jak już czymś gdzieś pojedziesz tym czołgiem, to już raczej musisz tam pojechać, nie ma sensu się wracać. Jest bardzo ciężki, powolny czołg, ale za to nadrabia to działo, które robotę robi nieziemską. Dobra. Próbujmy naprzód. Schowany tylko i wyłącznie na wieżę. Cześć. Ding. Skorpion. Go to by się przydało zniszczyć. Ale on tutaj będzie próbował gdzieś manewry stosować. Dobra. Okej, 4-1. Pierwsza bitwa nagrywana się zapowiada bardzo super. Tylko trzeba dodać, że ja też do najlepszych graczy nie należę. I to jeszcze najlepsze co, że nie strąciliśmy my tego czołgu, tylko się utopił. Więc bardzo dobrze, bardzo dobrze. Możliwe, że jest 4-1 przez to, że ja źle pojechałem. Ale już trudno, już nic nie zrobię. Super Pershing. Tutaj spróbujemy coś z tą działać. Cały został gdzieś z tyłu. Wróg nie obstawił tej części mapy. Z tego co widać, to był tylko ten skorpionik T30. A ja oberwałem dupę. Super.
Motor wurde beschädigt, er zieht nicht mehr. Der ging voll durch ihre Panzerung.
T30 jest już na wyczerpaniu, więc jeden strzał
Erwischt.
po zawodach. Dobra, jest 3-6. Nadrabiamy, ale też tracimy. Foch. Pojechał. Ding. O, 421, ładnie. No to tu go trzeba wziąć w tak zwane dwa kleszcze. Poszło pięknie.
Tam jest AFK, nie celuj do mnie. Dobra, AFK to spokojnie tutaj. Zachować się jak skurwiel? Nie, dobra. Nie będę tak. 7-3. Mój lew ma rozwalony silnik, ale za 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Naprawiamy. I jedziemy. Okej, 6 do 8. Nie za fajnie, też tutaj głupio, głupio robię, bo wyjeżdżam, strasznie wyjeżdżam, właśnie. Aj. Na ślepo, ale a te 4-9 się odbija ode mnie. Kolego, w dolną płytę. Gdzie ty możesz być? A i tak już przeczyszczałem. Ferdynand. No cóż, dobra, tak też się zdarza. Dwa fragi, 1378 damage'u zabraliśmy wrogom. Zobaczmy teraz, jak nasza ekipa da sobie radę. T25 plot 1. Tutaj gdzieś jest, tak jest, no tutaj. Bardzo dobrze, tutaj dla niedoświadczonych strzelajcie tutaj. Chociaż tam też nieraz z moim fartem nie wchodzi. Ale teraz kurde no. No arta gdzieś tutaj aż wymigrowała. Lot. Tam jest Ferdynand.
Ale dostał 491. Na lewo, kolego, coś będzie ci wyjeżdżało, to się drzewko przewaliło. Więc na lewo można się spodziewać. No niestety te Super Pershing padł. Jest 8 do 12. No zobaczymy, zobaczymy tutaj. Plot będzie starał się. Znaczy tak, o nich, jeżeli chodzi o nich, to Super Pershing jest na dobicie. Tak, tylko go tutaj. Plecy, kolego, plecy. No niestety nie dał rady. No, 402 to słabo, to jest jeden większy rzut. Jeszcze go od tyłu zjechali. No cóż, dziękuję bardzo za bitwę. Do usłyszenia, cześć.